Witam wszystkich serdecznie na otwartych beta testach Overwatch. Mam do przekazania kilka ważnych informacji. Po pierwsze, zapraszam do dołączenia do oficjalnego wydarzenia na Facebooku zorganizowanego przez Blizzarda. To wydarzenie będzie takim naszym małym beta testowym centrum dowodzenia. Zarówno Blizzard, jak i społeczność Overwatch szykuje kilka smaczków. Dlatego jest dla Was zadanie. Jak wiecie, w menu głównym można obejrzeć najlepsze zagrania z pięciu ostatnich meczy. Zadanie polega na tym, byście nagrali swoje najlepsze akcje, wysłali nam, a my stworzymy kompilację najlepszych zagrań polskich graczy Overwatch. Owe kompilacje będą publikowane na oficjalnym Facebooku Overwatch. Tak dokładnie, wasze zagrania zobaczą wszyscy. Teraz jak to zrobić? Poradnik znajdziecie w opisie filmu. Co dalej? Zarówno ja, jak i inni członkowie społeczności Overwatch planujemy kilka atrakcji. Dlatego, tak jak już wcześniej mówiłem, polecam dołączyć do wydarzenia na Facebooku, by być na bieżąco. Mój plan jest następujący. Całą otwartą betę będę grać z wami, drodzy widzowie. Gdy tylko rozpocznę nadawanie na żywo, zbiorę od was battle tagi i utworzymy sobie drużyny. Chcę przede wszystkim skupić się na grach prywatnych, grać z wami w szalony sposób. Na przykład sześciu Reinhardtów kontra sześciu Reinhardtów, Smugi kontra Smugi, lub też gra bez żadnych czasów odnowienia. Te kilka dni otwartej bety będą służyły świetnej zabawie i kupie śmiechu. Pogramy sobie też zwykłe mecze, ale jest jeszcze plan, by z innymi streamerami zorganizować specjalne rozgrywki. Dwóch streamerów utworzy drużynę złożoną ze swoich widzów i staną na ich czele. Zobaczymy, widzowie których streamerów są lepsi. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam pysznej zabawy i widzimy się na Open Becie.